Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, jestem Paweł, i jest Ren Yoshelka.
I oczywiście czarnym kotem,
Hello. <laughs>
I moi drodzy, dzisiaj gramy w SOS Ops.
siemanko.
To jest gra, która wyjdzie 27 listopada, także jeszcze nie miała premiery.
Oj tak.
Ale ogólnie rzecz biorąc, chodzi o to, że mamy SOS Opsy, czyli właściwie ochotnicza straż pożarna, bym powiedział.
Tak, trzymaj tego kota.
<laughs> Tak jakby.
Ochotnicza. Dobra, na grilla go. Ej, dawaj.
Czekaj, otworzę ci tego grilla, czekaj,
Ale jest
Dawaj.
czekaj, no dawaj go tam.
otwarty.
Dawaj go tam, no.
Dawaj.
Ja domknę, weź go tam, no.
Wyrywa się. <laughs> Wyrywa się.
Czekaj, zamyk, No, no, nie, nie, dobra, domykam klapę, nie.
Trochę ucieka.
Dobra, jeszcze raz ty go weź.
Dawaj, wciśnij go tam.
<laughs> Moja kurwa.
Będzie ten kotek.
Ja posprzątam bałagan.
Dawaj. <laughs>
Jestem pokojowym
Się tak normalnie.
O jejku.
Renem.
Dobra,
Pokojowy Ren.
O, masz kota, popłakał się.
Yoshelka. Yoshelka, chodź, idziemy w takim... Patrz, podniosłem Yoshelkę.
Dobra. <chuckles>
Fajnie.
Patrz, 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 idziemy, idziemy.
Pomogę ci ją nieść.
Chodźcie, chodźmy,
Zresztą dlaczego...
<laughs>
zobaczmy najpierw w ogóle, jak to wygląda tutaj. No, Yoshelka, puść się, ty puszczaj.
Ej, puść tą ścianę, bo tynk zrywasz.
Co mam zrobić?
Tu mamy emergency button.
<laughs>
I ogólnie ten emergency button to będą zadania oczywiście takie.
No.
Czekaj, do przodu, tam! Tam! Tam idziemy, chodźcie.
Nie wiem, co wy chcecie.
Tutaj.
Dobra, chodźcie. Co tu mamy?
Chodźcie, przejdziemy sobie tutaj, o.
No puść te drzwi w końcu. Ej, rybki
To jest tylko ten.
O, słuchajcie, tak.
są. Sorry,
To jest taki...
No, ona chciała telewizor zepsuła, no.
telewizor ci...
Tak, to jest taki typowy, słuchajcie, właśnie...
Muszę go ustawić.
Typowa straż pożarna, można powiedzieć.
Nasza baza.
Co z tymi rybkami tu jest?
One... Czekaj, bo one chyba stęskniły się za telewizją.
Czekaj.
Czekaj.
Już prawie.
<laughs> Co ty robisz?
<laughs> Ała, ała, ała.
Przewaliłaś mi telewizorem! Czekaj, czekaj. Nie, nie, nie.
Chodzę, chodzę.
Dawaj, dawaj. A w ogóle Ren, czemu ty w ogóle masz ten...
<laughs> Nie dam rady.
Ty jesteś tutaj, przepraszam bardzo, ty sprzątasz u nas?
Okej. Ja jestem stary, jestem pokojowym Renem.
Ej, jestem w wodzie, patrz.
<laughs>
<laughs> Bierzemy kąpiel.
Zabieram
Z
Dobra, myślę,
rybkę.
Yoshelką...
będziemy narkamy was moje rybki.
Czekaj, pomogę ci. Wypchnę cię, o.
Zabieram się stąd, idę stąd. Ogólnie chciałabym wam
Dobra.
<laughs> Samochodzenie.
pokazać...
Tak?
Chciałabym wam coś pokazać.
O.
Co chcesz pokazać?
Chodźcie, bo mam tutaj na dole.
Pokaż, no.
Takie zasysająca rurka jest.
A tu można wrócić później?
Można.
Dobra.
Nie ma problemu.
To czekaj, czekaj. O, dobra.
I sprzątaj ten telewizor i wszystko.
Okej, ogólnie zwykle jest rura taka specjalna.
Chodź.
No, no, co się dzieje?
Chodź. Chodź.
<laughs>
Ren, idziesz.
Idę, idę, no.
Utknąłem, utknąłem.
Wow, tu jest wóz strażacki specjalny taki.
Jak utknąłeś? Czekaj, bo trzeba po Rena iść.
<laughs> I'm stuck. I'm stuck.
Ja nie mogę.
Dobra, muszę wrócić po Rena, czekaj.
I'm stuck.
Dobra, dobra, ja też idę.
<chuckles>
A faktycznie, ej, co ty?
Poczekaj, tutaj jest. O.
Ej,
Ren,
<laughs>
tyłkiem!
chłopie, coś ty...
Utknąłem.
Tyłkiem!
I'm stuck.
Czekaj, pomogę mu, pomogę mu.
<laughs> Dobra, żartowałem.
Poczekaj, no Ren, poczekaj, czekaj, we dwójkę go.
<laughs>
O, dobra, wrzuciłem.
Dobra.
<laughs>
Obiema rurami, dobra.
O. Dobra, lecę, lecę, uwaga, jestem, dobra.
Telewizor też spadł.
Okej.
Ren, chodź, idziemy, chodź.
Dobra, mordo,
Mamy wóz
Pokaż, Yoshelka
ja idę.
strażacki.
coś tu ma do pokazania.
Mamy wóz Czekaj, bo jeszcze...
Tu są jakieś samochodziki, tu jest wóz strażacki, ale tam u góry zobacz.
<laughs> Czemu w ogóle wszystko jest odpalone i chodzi i kumuluje tutaj <chuckles> dym?
Ale co ty robisz, Yoshelka?
O, osikam na ciebie.
Ty masz sikawkę?
<laughs> Nie rozumiem.
Ej, gdzie jest więcej sikawek?
<laughs> Jest.
Ej, w ogóle patrz, to jest w ogóle do gaszenia pożaru jest ten wentylator, czy mi się wydaje? O, kawa.
Oczywiście. Kawa, no weź sobie kawkę, <laughs> to nie ma problemu.
Kawa, no. Przyda się.
Chcesz kawę? Patrz, mam kawę.
To ja mam dla was wyzwanie. Kto z was zjedzie na tej lince?
Tak? Patrz, ja to zrobię.
On to zrobi, tak, bo ja
Ja to zrobię,
Dawaj.
tylko sprzątam.
patrz.
<laughs> Tylko sprzątasz, zgadzam się.
Patrz. Patrz.
Ale to są tą ścianę.
Czekaj, muszę... <laughs>
<laughs>
Czekaj, bo chwyciłem ścianę faktycznie. O, zobacz.
Ale zostaw moje ucho.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Ej, bo Pawła trzeba chwycić.
Tak, on cię za ucho.
O!
Dobra, jedziemy. <laughs>
Dobra, to nie pykło, dobra. Ej, gaśnice tu są.
Chyba nie potrafisz. No to są.
Ej, i wiaderko wody tu jest. Ej, rozlałem wodę.
Łap gaśnicę.
Yoshelka, o.
Weź sobie ją <laughs> znaczy ten.
Dobra, no, no. Czekaj. No wziąłem. Puść!
Czym ja jadę w ogóle?
Puść!
Drabinkowym tym.
Co wy?
Masz.
Dobra, dobra.
Dobra, wiesz co, bo ja chyba
Ja mam
Dobra, słuchajcie, chodźcie, chodźcie.
jednak wolę iść na górę.
papamobile mam.
<laughs> Chodźcie, jedziemy.
Masz papa, bo...
Chodźcie, idziemy po zlecenie.
<chuckles>
W takim bądź razie.
Zgadza się.
Dobra. Jak już wszystko potrafimy.
Czekaj, tu, tędy, dobra.
Dobra, wszystko potrafimy tak. No puść mnie!
Gdzie?
Hop.
Gdzie się ryjesz? Daj. Dobra, idź.
Puść mnie!
<laughs>
Ty parówo jedna.
Chodź tu, kliknij, patrz, czekaj, kliknę tobą.
No ty!
<laughs> Klikam guzik Joszelką.
O nie.
Nie klikasz guzika, bo to trzeba wajchę przesunąć.
Aha, okej, dobra. No to ciągnij. Ciągnij tą wajchę.
Ja wolę pchać. <chuckles> Nie działa, bo musisz też
Nie
No ciągnij.
pomóc.
działa.
Jak w familiadzie musimy wszyscy.
Patrz w dół.
<laughs> <laughs>
<laughs> Jak familia. Dawaj rzepkę. O, jest, dobra, patrz, jest, udało się.
O, bo to musiał host.
O, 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 o.
A, co
Dobra, czekaj, weźmy...
<chuckles>
za... Tam płonie.
A nie, bo tu jest poziom trudności, nie? To weźmy ten first call.
Okej.
Bo to jest ten, dobra, chodźmy do
Go to the mission via
Do
garażu, idziemy do
garage.
garażu szybko.
garażu.
Trzeba rurką.
Via.
Szybko rurką.
Szybko! Policja, znaczy wezwać tam strażak czy coś.
Nie mogę tutaj, zapchali się rury.
Ała, spadłem.
Czekaj, samochód potrzebny będzie jakiś. Jakim samochodem jedziemy?
Ej, tu jest ten telewizor.
Ej,
No jest,
Nie wiem.
chodźmy strażakiem pojedziemy.
mówiłam, że spadł.
Czekajcie, chodźcie strażakiem pojedziemy, bo jest największy chyba.
Dobra.
Go to mission przez garaż.
Ja
A gdzie ta misja?
Dobra. No to musimy wyjechać.
Musimy przez garaż wyjechać po prostu.
Bo ja nie mogę skakać teraz.
Jak nie możesz, jak możesz?
No nie mogę skoczyć, nie mogę podskakiwać.
<chuckles>
O, przewróciłem się.
Bo to nie chodzi o to, żeby skakać.
No daj spokój, co to jest?
O.
Trzymam się.
Czekaj!
Ech.
Dobra, Yoshelka, jedź, jestem gotowy.
Dobra.
<laughs> Ała.
Nie no.
Ej, bo tu ktoś
<laughs>
No otwórz, otwórz, no jedź.
zostawił tutaj nie
To jest
Go, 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 go.
wiadomo czym.
drzwi.
Dobra, pięknie.
O, dobrze.
Jedziemy.
Ja.
Nie wiem, czy mam się trzymać.
Ciężka sprawa.
Cały czas mam wcisnąć zaciśnięty.
Dobra, ogólnie ja chyba spadłem.
O, gdzie?
O.
<laughs> Aha.
Co jest?
Co tu się dzieje? Teleportowało nas. Czekaj, pomóż przy przeprowadzce pomóż.
Musimy boksy. Tak. Dobra.
Aha.
Dobra, no Ren,
Dobra.
<laughs> O, majster,
poczekaj! Ja pierwszy chcę!
Ale to trzeba to wnieść czy wynieść?
majster, weź to.
Ja tu majster jestem.
<laughs> Musimy zanieść do
Do odpowiednich
A
odpowiednich
pokojów.
zanieść
pokoi.
Do odpowiednich pokoi.
trzeba, dobra.
Otwórz ktoś drzwi.
Kurde, jak tam samolot nisko lata.
Gdzie w ogóle mamy iść z tym?
No dobrze chyba idziesz, wiesz?
Tu?
Czekaj, przesuń się.
Przesuń się! Ja nie mogę, firma przeprowadzkowa Paweł i spółka, albo jak tam chcecie.
Drzwi ci otworzę.
Paweł Corporation.
Masz tu.
Gdzie to jest? To jest to? Sofa?
Ja aktualnie jestem Sahara
A to tutaj, faktycznie, czekaj.
To takie zielone punkty.
Sama jesteś zielona.
Corporation, bo mnie suszy.
Słyszycie?
<chuckles> Ja wam będę
Dobra, to zabieram te sztućce.
Dobra.
wyciągał.
Dobra, dobra, idziemy.
Tam z góry musisz jeszcze ściągnąć, pamiętaj o tym. No Paweł!
Dobra.
Co jest? O, co to jest?
Masz, majster, bierz.
Zabieram kartonik ze sobą.
Dobra, dobra, to są chyba naczynka jakieś. Patrz, dobra.
<laughs> O,
Ja mam sztućce.
Idę!
tutaj mam coś do łazienki.
Idę! Idę!
Tutaj mam coś do łazienki.
No ty!
Ale to też tutaj ma być. Ej, no co jest?
No.
Bo to dwa ma być. To czekaj, to źle to wyszło. Trzy, o, udało się.
Co ci wyszło źle?
Nie, bo powinno, bo trzy pudełka już daliśmy.
Dobra, mam wannę.
Dobra. O!
To jest jakieś ciężkie, albo ja już jestem zmęczony.
Przesuń się.
Co ty mi tu wyrzuciłeś?
Ej.
A, sofę. Taka mała?
Nie wiem.
Co taka mała jest?
<laughs> Bo to ty musisz zadmuchać <chuckles> to.
Czekaj. Nie, nie, Ren, pomóż, to jest ciężkie. Chodź, we dwójkę.
<chuckles> Tu jest jeszcze jedno.
Weź to dźwignij z drugiej strony. Nie wygłupię, chodź.
Ej, ja to sam tutaj wyniosłem, stary, a ty.
A co mnie to interesuje, że sam ja nie będę dźwigał, plecy mnie bolą.
<chuckles>
No właśnie.
A ja mam chore stawy.
Ren, pójdź, a bo to wanna, czekaj, pomogę ci.
<laughs>
Dobra, bo to wannę bierzemy, dawaj, dawaj.
Tylko tam nie...
We dwójkę.
Ja wezmę sofę sama.
No ale czekaj, czekaj, nie można we dwóch naraz. Ten, o.
Musimy bokiem.
Dobra, przesunąć się proszę.
Cicho tam, bo ja tu wannę niosę.
<laughs> Gdzie jest w ogóle łazienka?
Na prawo, prawo.
Otwórz drzwi. Czekaj, tu, nie tu, tu, nie tędy.
Na prawo!
Nie, tu jest basen. Gdzie do basenu?
Basen.
Dawaj tu.
Czemu tu nie ma drzwi do łazienki?
No bo jeszcze nie zbudowane.
Dobra, szósty. Dobra, gdzie tu jeszcze?
I tam jeszcze na tym było tutaj na
Jest.
Na dachu?
aucie.
Tak.
No.
Poważnie, kto tam to wrzucił?
No, nie zmieściło się im, to musieli to wrzucić.
<laughs> Wspinaj się, patrz, tu majstry są jacyś.
Ja nie. Ej, w ogóle ziomki tam, majstry ten.
Siema. <laughs>
Czekaj, czekaj, o. Dawaj.
Ja się wspinam od lusterka.
Dobra.
Paweł!
<chuckles> <laughs> Hop, hop.
No co? Przestój się! Ja będę... Poczekaj! Co ja robię? Breakdance'a tam.
<laughs>
Masz tam, idź!
Patrz, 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 patrz.
Samolot leci!
No ale czemu tak nisko? To mnie zastanawia. O, patrz, wspiąłem się.
Dobra, czekaj, czekaj, czekaj. No, chwytaj wannę, chwytaj. Z drugiej strony.
Dobra.
Dobra, w trójkę weźmy. Będzie łatwiej.
Hop. Dobra,
Dobra, to ja już
No.
mam.
schodzę na dół.
Czekaj.
<laughs>
<laughs>
Weź chodź na dół.
Jak to? <laughs> Dobra, dobra, pójdź tam się. No, Yoshelka, dobra, idziemy, no.
<laughs>
Czekajcie, chodźcie tędy, tu.
Którędy ty chcesz?
Tym wejściem tu. Gdzie po schodach tam będziemy chodzić?
<laughs>
Ja cię kręcę, żeś sobie wymyślił.
Dobra, dobra, no dawaj tu po schodach, dawaj tu po schodach, no.
A co to jest w ogóle?
Czekaj, bo za wysoko.
Kawałek wanny.
Drążek czy coś, dobra. Weźcie na dół.
Dobra.
Wow, co jest?
Dobra, czekaj, bo upadłem, poczekajcie.
<laughs> Ej, bo za ciężkie, no.
Czekaj. Spokojnie, dobra, tutaj gdzieś, tak? O jest, dobra, mission complete.
Dobra. Dobrze, zrobione.
Mission complete, yeah.
Ej, to miało być easy. Ej, czekajcie.
To ja idę na basen, w takim razie na chwilę.
Nie, czekaj, chodźcie na basen jeszcze, zobaczmy z tym basenem, jak to wygląda.
Chodź ci posprzątam jak niepokojowy Ren.
Ej, patrz, mam tu jabłuszko, mam Apple.
Uuu!
Nowy iPhone.
A my się tu bawimy. Czekaj, bo pływać nie umiem.
Od iPhone'a to jest, patrz, Apple. Ren, trzymaj
Czekaj, bo nie umiem pływać.
<laughs> Stary, ja się tu topię, nie widzisz?
jabłuszko. Jabłuszko masz. Wyciągnę cię, chodź tu. Nie, koło ratunkowe wam rzucę.
<laughs> Nie, graj Słoneczny Patrol czy coś.
Weź mnie wyciągnij.
Yoshelka, nie.
Dziękuję. Czekaj, bo ja
<laughs> Nie.
<chuckles>
Czekaj, Ren, porzucę ci koło ratunkowe. Idę już,
nie, nie, nie
<laughs>
poczekaj.
złapałam cię za łeb, czekaj.
Czekaj, Ren. Ren, czekaj, będzie dobrze.
Nie mogę.
Czekaj, chodź. No ale nie na...
<laughs>
<laughs> Yoshelka, założyłem jej koło.
Teraz wciągnę cię, wciągnę cię, jestem tak naprawdę topielcem.
Trzymaj tam. Dobra. Ogólnie chyba myślę, że wrócimy w takim bądź razie, weźmiemy kolejne zadanie.
<laughs>
Co wy na to? Nam jakiś pożar był.
Dobra, to ty weź, a ja tutaj popływam.
Ja już chętnie.
Dobra, przytrzymuję i wracamy.
Oho, tak szybko.
O nie, i wszyscy wracamy.
Wszyscy się teleportowali i bardzo dobrze.
Tak.
Dobra, tutaj jest wajcha, chodźcie.
Dobra.
To co tam włącz, ja tu
Klikaj wajchę.
Okej.
usiądę.
Okay. Fire fighting.
Dobra.
Ja tu usiądę sobie.
Dobra.
Zabierz to krzesło ze sobą, przyda się w tym
Chodź tu, chodź, chodź, idziemy.
<laughs> Via garage.
pożarze.
Dobra, czekaj, do garażu, no. Dawaj.
O, teraz to musimy wziąć ten latarkowy.
Weź, zostaw te krzesło.
To zostaw krzesło, bo się zablokujesz znowu.
No dobra.
No przestań.
Weź mnie, kopnij mnie.
Czekaj.
Cóż. <laughs>
Nie wiem, co wy tam robicie, ale okej.
Znowu utknąłem. <laughs>
Nie, to źle wygląda.
Dobra.
O nie, dobra, to się wytnie, nie?
Dlatego lepiej nie patrzeć.
Ogólnie rzecz biorąc. Ale nie, spokojnie, to sprzątaczka była, więc...
<laughs>
<laughs> A nie, to Ren. <laughs>
Zapraszam do wozu.
Czekaj. Czekaj, no poczekaj chwilę.
No nie chwytać się wody.
Czekaj, ja od tyłu nawet. Dobra, chwytam się wody.
Dobra, jedź, Yoshelka, jedź, jedź. Dobra, śmiało.
Dobra, czekajcie, jednak nie jedź.
Bez ciebie nie pojedziemy, spokojnie.
Dobra. Spokojnie, dobra, mamy to, pięknie, dobra. Profesjonaliści, moi drodzy. Okej, co tu jest?
O.
A, Yoshelka, no to ten, poczekaj.
Pizzerii musimy na pizzę jechać.
No, no.
Siadaj. No pijaj, no.
No czekaj, bo Ren mnie tu blokuje.
Ja nie mogę. Czekaj, pomogę ci.
Ja nie blokuję, ty się siłujesz sama ze sobą.
No Ren, chodź, czekaj, cię za dupkę złapię.
<laughs>
Poczekaj, no, ja, stój, gdzie jedziesz?
Do pizzerii.
Daj, daj.
<laughs>
Czekaj, ja Rena próbuję wcisnąć. Przestań, gdzie mi w twarz pryskasz? Bo się woda skończy. Czekaj, no Rena muszę wcisnąć tam do środka. No co ty robisz, Yoshelka?
Czekaj, no to trzymajcie się.
Ja nie mogę.
Trzymać się, proszę.
Ała, ała.
Ren, nie puszczaj się, ja się trzymam ciebie.
No dobra, no. <laughs>
Ja.
Czekaj, bo nie wiem, gdzie to jest pizzeria.
Nawet nie wiem, co mogę powiedzieć.
No jedź tam, ten.
Tak mi się tylko śmiać mi się chce.
Tam, gdzie się pali, patrz, gdzie się pali.
A tu się pali.
McDonald's się pali chyba, to jest.
Ja nie, nie.
Przeciwwagę mam.
Albo Burger King, albo jak to było?
<laughs> Bo ci, którzy więcej zapłacą.
Max Premium Burger się jara.
Czekaj!
Ała. Czekaj, bo jestem pod spodem.
Czekaj, czekaj. Weź wiatrak mocy.
<laughs> Usłyszmy.
Czekaj, czekaj.
Suszyć to, szybko.
Schłodźmy ten pożar wiatrakiem.
Patrz, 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 patrz.
<laughs>
No wietrze to, no, daje to coś? Nic to nie daje. Co to ma być?
Ała, ała, o, dobra, naprawiłem wodę tutaj, dawaj, bierz ją.
Nie w nas. A, dobra, dobra, czekaj, tu jest gaśnica?
O!
Nie, to jest ten, dobra, to nie jest gaśnica.
O!
Czekaj, wiaderko wezmę.
I tam w środku ktoś jest jeszcze.
No jest jakiś typek, no drzwi
Na górze.
Czekaj, czekaj.
zamknięte.
Ej,
Dobra.
Woda mi się skończyła.
to moi znajomi.
No i właśnie tak to wygląda. Czekaj, wiaderko mam.
<laughs> Same
Ale puste.
Jak z tego wyjść?
Czekaj.
puste wiadra.
Ja ją wyciągnę.
<laughs>
Proszę panią, pani uratuję panią.
Ale mamy 8 na 29.
Wyciągam ją, patrz.
Także jeszcze 21.
Patrz, to jest twoja siostra, Ren. To jest twoja siostra. Weź ją, weź ją ten.
Stary, ja jestem
Nie,
Trzymaj, dawaj do
niebieski,
chyba lepiej nie.
góry.
stary. Ja nie wiem, co to za anomalia.
Wytaj od spodu.
Ja jestem niebieski.
Czekaj, czekaj, od spodu trzeba, od spodu ją trzeba. Dobra, do góry, do góry, do góry, no.
<laughs> Przystawiasz do ściany.
Czekajcie, bo ja tutaj próbuję gasić.
Ale masz gaśnicę? Skąd wziąłeś gaśnicę?
<laughs>
No była tu.
A tu już była gaśnica?
Ja co ona?
To czekaj, dobra, ja idę na górę, może u góry będzie gaśnica.
Ona to wytrzasnęła. O, bankomat.
Dobra, spokojnie, spokojnie.
<laughs> Sobie zobaczyć moje fundusze.
Bankomat, dobra, wypłać sobie.
Ej, tu się pani pali jakaś.
<laughs>
Pali, pali?
Pani się pali tam. Czekaj, spokojnie, znajdźmy gaśnicę. Gdzie tu w ogóle jest gaśnica jakaś? O, tam jest gaśnica.
<laughs> Ja myślę, że wszystko Yoshelka ma <laughs> przy sobie.
Tak, ja mam wszystko przy sobie. Ja jestem firefighter.
Na stacji benzynowej gaśnica jest. Czekaj, biorę gaśnicę ze stacji benzynowej.
Ja będę wietrzył
Gaszę tą
Dobra, ja...
ten...
panią, bo zanim ty przyjedziesz, to ona już będzie węgielkiem.
<laughs> Ja będę wietrzył pożar.
Dobra, dobra, już idę, już idę, patrz, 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 patrz.
Wywietrzę ten pożar.
Dobra, przesuń się, przesuń się.
Czekaj, już się nie mogę się zmieścić. Dobra, idę.
Idę. Wbijam, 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 patrz, patrz.
<laughs>
<laughs> Stać!
Yoshelka to
Dobra.
Czekaj, weź tu ten.
jest cały pożar ugaś.
No bo
<laughs>
Dobra, gasimy, gasimy.
ja jestem tutaj dobra w walczeniu z pożarami.
Czekaj, gdzie tu się ten...
Ten
Dawaj.
Ale nie zamykaj.
wiatrak to wiesz co?
O.
Wywietrzyj ten pożar, no.
Gdzie to jest? Co tu się... O, dobra,
Chyba dym wywietrzyć,
Już nie ma.
skończyło się.
no.
Przesuń się.
Jeszcze coś.
Tą panią trzeba tutaj ratować. Wypadł.
Jeszcze coś się...
Wyrzucę ją, poczekaj.
Gdzieś jedno się pali, no. Jeszcze jedno gdzieś.
Szukać teraz, szybko.
Chodź, niewiasto.
O.
Przybył twój bohater.
Idź tam. Dobra, wyrzuciłem ją tam.
<laughs>
Ktoś jeszcze do ratowania jest potrzebny? Co tu za wiatrak jest?
No, ten go przyniósł.
Czemu ktoś tu wiatrak zostawił? Ej, nie zgasiliśmy jednego pożaru, jeśli się gdzieś pali coś.
Czemu ty ją rzuciłeś z balkonu?
No, mówiliśmy o tym już.
Idę zobaczyć za pizzerię.
Już tu byłam.
Nic.
A. Yoshelka, co gasi wszystko.
Gdzie tam? Dobra, czekaj, wejdźmy tam po...
Bo nie... No przesuń się!
Przestań się blokować, nie blokuj mnie.
Tu jest napis. Tu jest napis.
Gdzie
I
No był.
jest napis?
hate pizza, I love burgers.
Ej, bo tutaj... Proszę znaleźć pożar, bo gdzieś tu się pali
<laughs>
Nie widzę.
jeszcze. A tam drzewko, no widzisz, drzewo się pali obok.
Tu. No tu.
Dobra, idę, idę, patrz, patrz, ja to zrobię.
Tutaj.
O, dobra, ewakuacja trzech ludzi.
Dobrze.
Gdzie ich ewakuować?
No mamy.
Gdzie ich trzeba
<laughs>
Ale wszyscy wyglądają jak ty, Ren.
ewakuować? A, tutaj, do tego. Ren, bierz tą swoją.
Ej, oni są teraz niebiescy. Bierz tą swoją. <chuckles> Ty bierz swoją.
No biorę swoją, dobra.
<laughs>
Dobra, już ewakuowana jedna.
Patrz, patrz, czekaj, tutaj. Dobra.
Druga i trzecia.
Druga też.
Trzecia również.
Mission complete.
Dobra, pięknie.
Dobra.
Czekaj, piąteczkę przybijmy.
To ciebie też zabieram.
Ała.
Piąteczka!
Ała, ona mnie dusi.
Zabieram cię.
Piąteczka!
Ona mnie dusi.
Piąteczka!
Wąchaj pachę.
<laughs>
<laughs>
Dobra, wycofuję nas w takim razie z powrotem do
<laughs> Dobrze.
Dobra, weź, weź, weź.
oczywiście do naszej siedziby.
<unintelligible>
Dobra, no to co ty robisz, Ren?
<chuckles>
Ren się wypina chyba.
No właśnie wypięty jakiś taki był.
I joga. <laughs>
A ja makarenę tańczę.
Dobra, proponuję w takim razie bierzemy kolejną misję.
<laughs>
Tym razem będzie znaleźć kotki babci
Też makarenę z kotem.
Już jednego mam.
Władysławy.
Już jednego mam,
Babcia
Ale nie, to kot...
czekaj.
Yoshelka, to jest nasz kot.
Władysława.
Zabieram go ze
<laughs>
Nie, to jest nasz, zostaw go.
sobą. To jest mój teraz.
To jest nasz kotek.
Trzymam go.
Przestań, zostaw, puść.
Trzymam go za ucho.
Proszę mnie puścić, proszę mnie puścić.
Dobra, idziemy. No dobra, to chodźmy z kotkiem. Czemu by nie?
Zabieram kota ze sobą.
Ui.
O, dasz radę?
Downtown. Dolne miasto.
Czekaj, bo muszę tam tyłkiem wjechać.
O. Dobra, wjechałem. Wiesz, uwaga!
Ej, to może przyda się drabina do kotów.
Ej, może tak. Dobra, weźmy z drabiniastego.
Dobra.
Co tam jest potrzebne?
Trzymam kota dalej.
No dobra.
Kot nam jest potrzebny.
Czekaj.
Wbijamy.
Czekaj.
<laughs>
O, dobra, no. Gotowy jestem. Możesz jechać, pewnie.
Ona z tym kotem tutaj.
Boże, nic nie widzę.
Tak, mój kotek.
Dobra, jedziemy.
<laughs> Wbijamy, wbijamy.
Proszę bardzo. Wezwanie. Wbijamy na pełnej.
Kota mi zabrali.
Nie masz tego kota.
Czekaj. Spróbuję to jakoś wbić może.
Get to the house. Dobra, ja się trzymam drabiny, a wy kierujcie. <laughs>
A, to z drugiej strony się wsiada. A, czekaj, ja kieruję?
Ech.
<laughs>
Ej, ja kieruję teraz!
No czekaj
Nie
No
chwilę, dobra, jadę.
wierzę.
bez jaj!
Dobra, dobra.
Patrz, w jaki sposób ja tutaj w ogóle siedzę. Znaczy ja wiszę i normalnie kieruję.
Dobra, jedź tam.
Mogę? Dobra, no to jedziemy.
<laughs>
Ej, no Ren, puść ten asfalt, puść asfalt.
<laughs> Nie trzymaj podłogi.
Dobra, złapałem się, jestem.
Dobra.
<chuckles> Wow.
Dobra, mamy znaleźć domek. Ja cię kręcę.
Moje pięty.
No i tak prowadzisz.
<laughs>
Dobra, spokojnie.
Na odwrót.
<laughs>
Dobrze jest. Czekaj, tu w prawo? Tu w prawo chyba, tak?
Tak.
Domek? Nie, tu dom... Nie, tu nie będzie domek. Tutaj patrz, trzeba tędy pojechać. Nie, tutaj patrz, tutaj pojadę.
Ała, moje plecy.
Yoshelka, puszczaj tutaj moja kierownica.
<laughs>
O, czekaj, tu tutaj, nawet drabiniasty stoi tutaj chyba.
Tak. Drabiniasty stoi, wszystko jest dobrze.
Dobra.
Drabiniasy, ktoś nas uprzedził.
O.
<laughs>
Dobra, wchodzimy do domu.
Open the door. Zamknięte.
Open the door, we are here.
Otwórz to! A to na pewno ten dom?
A może to jest tamten?
Nie wiem.
Czekaj. Ej, no kawałek dalej trzeba.
Szybko, sprintem.
Ej, kotek tu jest.
<laughs> Ale...
Patrzcie, tu kotek jest.
Trzeba go zabrać ze sobą.
O, siema, mordo.
Tak, weź go. Czekaj.
Wow, wow, wow! Szaleję!
Chyba...
Ja Pawła przyszła.
A pan co patrzy? Proszę nie patrzeć.
Czemu za kask mnie trzymasz? Patrz, to jest
Tak
Zero świadków.
kolejny kotek!
wyszło.
To jest kolejny kotek, bierz kotka! Czekaj, wezmę drugiego, patrz, wezmę
Dobra, biorę kotka, czekaj.
<laughs> Jest rudy.
na dwie, To będzie dzikie!
Ej, to jest ten dom. To jest ten dom tutaj.
Czekaj.
Dasz radę go chwycić?
Ej.
Tak, mam dwa, mam dwa! Mam.
Mam kota z Marsa.
Dobra, idziemy.
Mam kota z Marsa, patrzcie, cały zielony.
Chyba
<laughs>
Co ty?
się... Nie wiem, czy...
Cały zielony.
To jest ten dom tutaj, dobra, dobra, spoko, czekaj. Dwa koty, ale walczą.
Musiał zjeść kapustkę, brukselkę.
Czy co, bo to trzeba wejść do góry.
Dobra, idziemy, idziemy. <laughs>
<laughs>
Na dwa koty to ciężko będzie.
Dobra, to jeszcze trzy będą.
Ja nie mogę. Dawaj, dawaj, idź, idź, idź. Jakie trzy?
Jeszcze trzy trzeba.
O.
Ja trzymam go chwycić.
Dobra,
Jest.
Przepraszam bardzo.
jeden już ulokowany.
1 na 5, 1 na 5.
Czekaj, trzymajcie mnie, bo nie dam, pomóżcie mi.
Dasz radę.
Dobra, chodź, chodź.
Chwyć mnie za głowę, chwyć mnie.
Trzymaj, trzymaj za kota.
Dawaj, dawaj. Dobra, puszczamy jednego tu.
On sam się ustawi.
Nie,
Tak, dobra, o, dobra.
oni mają nie ustawić się sam, musicie tam blisko być.
Nie, nie, ten się...
Tutaj jest pod tym, pod
Tak, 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 czekaj, czekaj.
Tutaj, tu.
oknem.
Czekaj! O, dobra, dobra, jest.
No, teraz jest okej.
Chodźcie, bo jeszcze musimy dwa
Jeszcze dwa.
Dobra, musimy znaleźć dwa kotełki jeszcze.
koty znaleźć. Tak.
Dobra.
Dobra.
Gdzie są koty? Szukać kotów.
Dobra, musimy znaleźć pana kotełka.
Ej, tam tu jakieś ambulance.
Gdzie może być jeszcze kotełek? To jest bardzo dobre pytanie.
Pewnie gdzieś na drzewie.
Ej, a te ambulance?
Coś mi miauczy. Jest na dachu!
Gdzie na dachu?
Na dachu tego domu jest.
<laughs> Faktycznie jest.
Ej, faktycznie.
Trzeba wracać po drabinę.
To jednego mamy.
No tak, ej, drabina się przyda.
To jeszcze jeden.
Dobra, chodź.
I tak jednego trzeba znaleźć jeszcze.
Ale drabinę trzeba przynieść, Yoshelka, to nie będzie takie hop siup, nie?
Dobra, to wy się tam zajmijcie tym, a ja idę szukać.
<laughs> Ale śmieszne chodzie.
Ej, co tu? Patrz, jaki smutny typ siedzi tutaj.
<laughs> To Berbert.
Chodź go wrzucimy do basenu. Bert smutny, czekaj chyba.
Berbert, na pewno.
<laughs>
Czekaj, dawaj go. Nie.
Mnie już tak gardło piecze.
O nie,
Nie, no bez... Nie da się.
<laughs>
najgorzej.
Dobra.
On już nie chce. On już nie chce.
Dobra, czekaj, wezmę, idę po drabiniastego.
Bo tam supermarket 24/7.
Gdzie jest ten ostatni?
Czekaj, drabiniasty, ale mnie swędzi oko. A czekaj, tu jest, dobra.
O kocie swędzi, to się podrap.
Patrz, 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 poczekaj, ja to chwycę, tak będę kierował znowu.
Dobra. <laughs> Jedziemy?
No puść, puść, puść to, czekaj.
No złap się chociaż.
O, dobra, jest, jedziemy, dobra.
O, dobra, jedziemy. Ja się trzymam zderzaka. Grunt to wygodna
Trzymasz się zderzaka?
<laughs>
pozycja.
Dobrze.
Ła.
Dobra, Yoshelka, patrz jak jedziemy, jak pięknie.
Grunt to ja jestem już na dole gdzieś.
Super. Mi się podoba.
Jestem
Dobrze jest.
Ja jeszcze szukam tego ostatniego kota.
pod... <laughs> Jak w filmie akcji, jestem pod autem.
Czekaj, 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 czekaj. O, dobra. Dobra, Ren, wysiadaj.
Gdzie jest ten ostatni kot?
Dobra.
Pewnie na zakupy gdzieś poszedł.
Czekaj, czekaj, kurczę.
<chuckles> Jak tą drabinę wziąć, nie?
Czekaj, jak to, jak to? No właśnie.
<laughs>
Dawaj to.
Tego jeszcze nie wiadomo.
Jakoś tutaj.
Nie mieliście tego na szkoleniu?
Ach, kurczę.
No nie, nie było.
No nie było na szkoleniu, jak tu. Yoshelka, weź tą drabinę, bo nie możemy drabiny wyciągnąć.
<laughs>
Chyba
Ja nie
Zaraz
że drabina...
przyszedłem do tego egzaminu.
przyjdę i wam pomogę i się okaże, że umiem więcej.
Ta drabina jest za ciężka w ogóle. Patrz, nie mogę jej podnieść.
<laughs>
Dobra, idę już, no.
Totalnie, no.
O kurczę.
Ja nie mogę. No drabina chyba nie da rady tutaj. Czekaj, może tu trzeba wskoczyć jakoś inaczej. Może tutaj, a może zróbmy ludzką piramidę.
Idę już, no.
O, dobrze, dobrze, Ren, dobrze ci idzie.
<laughs>
Dobra, no, no, tu weź tu wykręć, no. Albo dobra, tutaj, nie, tu będzie też gites, czekaj, Yoshelka, poczekaj, patrz, bo tu trzeba wskoczyć na górę.
Dobra. O, patrz, ej, rozsuwa się.
No poczekaj, no.
Rozsuwała się.
Jak się rozsuwała? Co ty zrobiłeś?
No puść to.
Się do siebie ciągnąć. Yoshelka pociągnęła i się rozsuwała do góry, do siebie, no.
Tak? No to ciągnij, Yoshelka.
Patrz. No.
Ale to rękoma użyj rąk.
No, używam.
To użyj rąk.
Ale to nie możesz używać ich nie głową, tylko Yoshelka, no.
Pomogę ci nogami.
Głową to się myśli.
<laughs> Puść mnie.
Czekaj, no dobra, Yoshelka, trzymaj, a my cię ciągniemy, nie? Trzymasz?
Dobra.
No nie za bardzo.
No właśnie tego się nie da trzymać, nie?
Nie da się tego trzymać. No puść mnie!
No nie no.
Ale ona się wysunęła, no. Może...
Nie wiem, jak to się...
Dobra, bo zaraz inny sposób znajdę.
Może ty Ren to zrobiłeś jakoś po prostu. Może tutaj trzeba kierować po prostu i...
Nie, bo to było no to dobra, to ja kieruję, a ty wyciągaj.
Poczekaj. O. Czekaj, teraz poczekaj. Tym? Nie. Tym? O, proszę bardzo.
O, patrz, widzisz?
Ja tym kieruję.
O, patrz, jak się rozsuwa, no.
No i jak ty tym robisz?
Jak ty tym kierujesz?
No ja to robię.
To do góry jeszcze.
Jeszcze do góry i teraz czekaj. Czym to zrobić? O, tym robi się do góry.
Czym ty to zrobiłeś?
O, magiczna sztuczka.
I tutaj.
Zaraz się okaże, że klawiatury mi brakuje.
Nie, no po prostu R1, nie?
Tak, super.
A, bo ty masz pada.
Na padzie da się, no.
Halo, kotek, chodź tu.
A wyciągniecie...
Spoko, a znaleźliście tamtego?
Nie, bo szukałam.
Czego? Nie, tamtego...
Jednego jeszcze?
Nie no, jak znaleźć? Przecież ja byłem przy drabiniastym.
A co jeśli
Ja szukałam, ale nigdzie nie
Cały czas.
jest...
widziałam.
No.
Co jeśli jest...
Zostaw ten płot, Ren.
O. Widać, jak się trzymał, stary.
Czekaj, bo niosę tego czwartego,
A może jest tu gdzieś na drzewie?
Nie, tu nie, tu nie ma.
ale...
Uważaj, żeby nie wpaść, bo tam później
Jeruna, jaki on jest agresywny. Różowego szukajcie.
Różowy?
Różowego kota.
Ej, może tu w budzie, stary.
No dobra. A może na drzewie jest gdzieś tam ten...
Nie, to w budzie to nie.
Little Petia, Little Petia. Co tutaj, Petio, robisz?
A on daleko mogą być, bo w sumie czekaj ten samochód, a może w tym budynku obok.
Nie mam pojęcia.
Dobra, Yoshelka, chodź, chodź. Gotowi? Chodźcie.
Tak.
No bo Ren kota znalazł.
Ren znalazł, Ren kota znalazł, tak? Gdzie on był?
Patrzcie, o tam.
Ja, no.
Poważnie pod schodami.
No.
Normalnie Harry Potter.
Ja nie mogę.
Harry Potter pod schodami.
Różowy kotek wygrywa.
Się szczaił, a my go po całym mieście szukamy, nie?
Totalnie. Dobra, czekaj, ja
No,
<laughs>
Yoshelkę trzymam.
puść mnie.
A ja Pawła.
Dawaj. Nie, nie, czekaj, Yoshelkę.
Puść mnie, bo nie mogę mojego różowego kota wnieść.
Spokojnie,
No puść mnie, powiedziałam, bo kot się bardziej
Idziemy, idziemy.
Czek.
jeszcze denerwuje.
Nic się nie denerwuj.
Ale my kota mamy wnieść, a nie mnie. Rozumiem, że też jestem różowa, ale bez przesady.
Poczekaj. <laughs> Tu, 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 no, no.
No mogło się nam pomylić. Dobra, tutaj. Oh yes,
Dobra, jest.
Dobra.
mission complete.
Moi drodzy, pięknie. I tym symbol... Czekajcie, piątka.
5 kotów.
Dawaj, piątkę, no.
Piątka.
Piąsia, druga piąsia. Dobra, moi drodzy, i tym
Ja. <laughs> Ała.
Tak.
symbolicznym akcentem kończymy. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, pa, pa.
Uhu.
Pa, pa, do następnego.
Na razie. Ała.
Nie zrzucać mnie, proszę.
A, a, ała.